W minioną niedzielę Fort Owcza Góra w Kłodzku tętnił życiem podczas piątego pikniku fortecznego. Wydarzenie przyciągnęło mieszkańców i turystów, którzy zwiedzali zabytkowy fort z przewodnikami. W programie znalazły się liczne atrakcje dla dorosłych i dzieci. Piknik był doskonałą okazją do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, poznania historii oraz integracji lokalnej społeczności.
Wiecie, Kłodzko znane jest z czego? Twierdza Kłodzko. Kojarzy się zawsze z Kłodzkiem. Ale nikt nie, mało kto wie, nawet kłodzczanie nie wiedzą, tutaj Fort Owcza Góra to jest taki pomocniczy fort dla twierdzy Kłodzko. I od pięciu lat staram się po prostu organizować pikniki, które pozwalają e, zwiedzać to z przewodnikami. To jest jedyna okazja w roku, kiedy przewodnicy, zawodowi przewodnicy, e, którzy pracują na twierdzy Kłodzko, oprowadzają po forcie, pokazując historię tego fortu. To jest dofinansowana z Narodowego Instytutu Dziedzictwa, z programu Wspólnie dla Dziedzictwa i dofinansowana przez samorząd województwa dolnośląskiego. I mamy piknik, gdzie za darmo mamy jedzonko, kiełbasę z grilla. Zespół gra wyborowa blues, który nam przygrywa, słuchamy sobie, rozmawiamy sobie, biesiada, a co pół godziny po prostu przewodnicy biorą następną grupę, żeby oprowadzić.